Studiowanie polonistyki przede wszystkim wyposaża w wielką świadomość słowa, co w dzisiejszych czasach kryzysów i rozmaitych konfliktów jest nie bez znaczenia, a może nawet jest po prostu najważniejsze. Słowo potrafi je wzniecić, potrafi je złagodzić, pozwala na wyrażenie siebie, pozwala na negocjowanie, staje się pomostem, przez który możemy dotrzeć do drugiego człowieka. Na wszystkich kierunkach, które są prowadzone w Instytucie Filologii Polskiej, jest to bardzo widoczne, niezależnie od tego, czy pomyślimy o szkole i edukacji, czy pomyślimy o mediach, o logopedii, a w szczególności, jak się wydaje, dotyczy to literatury jako najstarszego medium, ciągle aktualnego i ciągle aktywnego, aktywizującego też do działania na bardzo wielu polach. Myślę, że świadomość tego, jak literatura jest konstruowana i w jaki sposób oddziałuje, można przede wszystkim zyskać na takich przedmiotach jak poetyka czy teoria i antropologia literatury, które również są prowadzone w naszym instytucie w zespole Katedry Teorii i Antropologii Literatury. Serdecznie zapraszamy do studiowania u nas.